W związku z panującą pandemią COVID na rynku europejskim pojawiło się bardzo dużo różnego rodzaju półmasek. Część z nich to środki ochrony indywidualnej, inne to produkty medyczne czy też higieniczne. Występują między nimi znaczące różnice związane z ich przeznaczeniem oraz skutecznością ochrony. Decydując się na wybór tego rodzaju produktu, dobrze jest wiedzieć, który z nich rzeczywiście stanowi efektywną barierę ochronną. Światowa Organizacja Zdrowia wydała rekomendację, zgodnie z którą półmaski w klasie filtracyjnej P dwa lub wyższej mogą być wykorzystywane do ochrony przed wirusem SARS-C o V dwa. Z tych też powodów na rynku pojawiła się spora grupa wyrobów udających F F P dwa, znakowanych chińskim standardem K N dziewięćdziesiąt pięć. Przypomnijmy, w jaki sposób zgodnie z normą powinny być oznakowane półmaski filtrujące. W przypadku sześciu losowo wybranych z rynku produktów imitujących ochronne półmaski filtrujące w klasie F F P dwa, żadna nie spełniała wymogów prawnych dotyczących znakowania wyrobów. Dodatkowo półmaski te posiadają niską jakość oraz wady konstrukcyjne powodujące brak możliwości zapewnienia szczelnego dopasowania do twarzy użytkownika. Aby sprawdzić stopień dopasowania, wykonano testy z wykorzystaniem urządzenia PortaCount Pro Plus. Niestety żadna z sześciu biorących udział w badaniu półmasek K N dziewięćdziesiąt pięć nie spełniła wymagań. Omawiane półmaski nie spełniają nawet wymagań określonych dla produktów uproszczonej klasy oznaczonych znakiem COVID dziewiętnaście. Półmaski te, poza słabym dopasowaniem, cechuje również złe oznakowanie, wysokie opory wydechu oraz niska skuteczność filtracji. Tym samym stanowią one realne zagrożenie dla zdrowia lub życia użytkownika. Dziękujemy za obejrzenie materiału.